Kolejny cud natury. Witaj na świecie, maleńka. To jest miód. Jedz.
Jaki słodki!
Dzieci, jestem panna Klementyna, wychowawczyni. Witam was w ulu. No już, dzieci. Teraz pójdziemy poznać królową. Tędy proszę.
Hej, ty, wstawaj! Może byś spróbował?
A?
Spróbuj!
O, pachnie bosko. Co to jest?
Miodek!
O? Ale dobry.
Zoju, witaj. Luizo, dzień dobry. A gdzie są dwa ostatnie szkraby?
A powinny być...
Czy chodzi o nas?
O, tak. Co tak późno? Gdzie wyście byli?
Bo my próbowaliśmy miodek.
Chodź do mnie.
Cześć, pani królowo.
Witaj, droga Maju.
Maju? Więc nazywam się Maja? Juhu! Jak ładnie! A po co jest królowa?
O!
Królowa? Cóż, przede wszystkim jestem matką wszystkich pszczół.
Witaj, matko!
Ale mam więcej zadań. Rządzę całym ulem i dbam o dobro naszego roju. Witaj, Guciu.
Dzieci, idziemy stąd. Dziś poznacie swój dom i przyszłe miejsce pracy, czyli ul.
O!
Maju, Guciu! Maju, musisz pilnować się grupy i robić to, co wszyscy.
Robicie w kółko jedno i to samo. To pewnie straszna nuda.
Maju!